Siemano, z tej strony Creeps i dzisiaj wam pokażę, co zmieniłem na naszej serii. Tak jest, właśnie, właśnie to jest w naszej nowej serii. I zaraz wam coś pokażę. Kiedy kiedy pierwszy odcinek był, troszkę porobiłem tam rzeczy i powstało to. Wiem, że to dziwne, ale no cóż, takie życie. Wiecie, ile razy zginąłem? To jest. Cóż, widzicie? To jest fajne. Bardzo fajne. I to będą takie odcinki trzynastominutowe. To patrzcie, ile kreperów powybuchało tu, ale pozalepiałem, żeby mieć takie piękne zejście. Więc tak, dzisiaj się chyba... Chyba się zajmę robieniem dachu, bo jakoś głupio to wygląda z płaskim dachem. Okej. Mm, bierzemy, dzisiaj się ogólnie zajmiemy tylko tym budowaniem i kończę, dlatego że y, jest przerwa wielkanocna. Jeszcze lekcji nie odrobiłem. A, i niedługo się pojawi nowy ten na kanale. Mm, nowa seria Terraria. Proszę, jak pięknie. Yy, nie wiem, czy drewno mi starczy. No, nie, musi starczyć. No, nie, to się wkurzę. O kurde. Fuck, szesnaście, no wiecie co, no to idziemy trochę pozbierać drewna. A w tym czasie opowiem, co się stało. Yy, więc tak. Terraria to będzie nowa seria. Tak. Naprawdę, ktoś zna S K K F-a, naprawdę proszę, naprawdę proszę. Mów, y, powiedzcie mu, żeby dodał na, like, na whitelistę. A linki, na którym serwerach gram, podam yy, w opisie. Tak, w opisie. Okej. Okay. Ja nie mogę iść do kolejne drzewa. Więc tak. Mm, nowa seria będzie dotycząca yy, tak. I, i będzie pro, seria się pojawi dopiero jak napiszecie w, w, nawet w filmikach Minecrafta, czy ja, obojętnie jakim. Yy, no, wiecie co. No. Musicie tego. Kurde, zawiesiłem się. Musicie napisać w komentarzach, czy mam nową postać, czy swoją starą pokazać. No i ten.
Zbroi nie mogę zrobić w Terrarii, nie wiem czemu. Mam wszystko, kopera i... Ale dobra, będziemy gadać o tej serii. A, wysłajcie teksturpaki, na, na których chcecie zobaczyć mój świat, ale rozumiemy się, że na teksturpaki mają być na jeden kropka pięć kropka jeden. Okej, chyba starczy. No już tak drewno. Więc tak, dużo porobiłem, jak y, po pierwszym odcinku. I dużo razy, ba i bardzo, i to bardzo dużo razy zginąłem. No i chyba ile itemów straciłem, a ja już miałem ty, miałem dwa diaksy, szłem sobie, ale na, nagle jakiś potworek mnie zatrzymał. Okej. Więc tak. Później zbierzemy sobie to drewno, co tutaj na przykład daję. Okej. Okay. To, to, to jest mały domek, dlatego ten odcinek będzie bardzo krótki. A, co ja robię? Timeseta niestety nie mogę dać. A, Peaceful jest włączony, no przecież. Dobra. Źle to zrobiłem, oczywiście. Cały ja. Więc to mogę zniszczyć też. Bo to trzeba inaczej zrobić. Nie, ja mam... To ja... Nie, to już naprawdę, już nie kumam, jak się robiło dachy. Dobra, <laughs> na razie daszek tak wygląda, no wiem, beznadziejnie. Dobra. Mm, dobra, na razie daszek tak wygląda. Więc tak, dach na razie tak wygląda. Kurde. Ja się, ja się jestem wkurzony. No, dobra. Okej. Dach już jest no prawie skończony. Tutaj sobie tę dziurę załutam. Świnki. I okej.
Kurde, co ja robię? Ej. Co? Co ja robię? A, to takie coś, już sobie przypomniałem, jak to się robiło. No i proszę. Damy sobie tak, to proszę. Jak na speedbloku normalnie. No i proszę. Teraz skończymy. Daszek już prawie skończony. Proszę, proszę. Nie. Ale się cieszę. Okej. Okay. Zaraz kończymy. No bardzo krótki odcineczek. Ale nie. Ogólnie niedługo się pojawi na kana- moim kanale, oczywiście, moim, my. W moim kanale pojawi się mm, vlogów. No, vlogów. sto vlogów. Inaczej. Na nazwisko Sobczyk, każdy to wie. Kurde. Klondike. Kurde, prawie bym spadł. Jezus. Okej, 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 okej. Już daszek kończymy akurat. Dobra, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Tak, źle to zrobiłem. Jezus. Okropne źle zwierząt, naprawdę. Więc tak. O, daszek jest naprawdę piękny. Nie no, żartuję, jest okropny. No trudno. <laughs> Okej. Więc tak. Proszę, naprawdę, możecie mi wysyłać swoje se serwery. No. Tam nie przeszkadza jaka nazwa. Możecie do mnie pisać. Dobra. Dasz już taki. No to był odcineczek jakiś in informacyjny i tata. Więc tak. Dzisiaj i yy, dobra, no, będziemy zaraz kończyć. Tylko ja tam połowę wszystko do skrzyni. O, jedenaście drewna nam zostało, oczywiście. Dobra. Chcę porobić płytki naciskowe, bo mi nie chce się tego tak... O, płytki naciskowe. Yy, dobra. Yy, potrzebuję czterech, no, czterech. Raz. O jest, co ja robię.
Okej. Okay. Trzy. I proszę, i proszę. Jeszcze czterech potrzebuję. No, oczywiście. Okej. A jeszcze dwóch. O Jezu. To robimy jeszcze dwie i zostało nam jedno drewno. Aha. Kurde. Jak to na jedno nam tylko starczyło, no trudno. To zostanie nam jedno. A to tak. No, proszę. O kurde. Więc tak, to był bardziej odcinek informacyjny. Co, nie mogę? What? Fuck! I na darmo marnowałem płytki. Dobra. Odkładam tą płytkę. Dobra, i zrobię coś teraz głupiego. No i bardziej by mi się przydał przycisk. Dobra, niszczę te płytki. Niepotrzebne mi są. Sobie dam tutaj tak. Kurde. Więc tak, to był bardziej odcineczek informacyjny. Mm, a, pi piszcie swoje serwery w komentarzach. Mm, dobra. Przycisk. O, dobra, sześć przycisków. Mm, proszę. Proszę, proszę. Jest. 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 Proszę, jeszcze dwa. Oj, proszę. Bardziej te by się przydały. No fuck! No, what? Nie, bez jaj, ludzie. Nie. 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 Nie, nie. No, aha, aha. What the hell? What the fuck? Okej, to wchodzi. No! Jakie chamstwo w państwie! Kur... Ole bym. Dobra. Kończymy ten odcinek. Naprawdę fajny odcinek. Okej. I tym akcentem kończymy.